O tym, czy rynki kapitałowe wyceniają już ryzyko związane z wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych, będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Witaj, Przemku. Nas-,
Witam Cię, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Nasdaq na rekordowym historycznie poziomie. Jak oceniasz sytuację na rynkach kapitałowych?
Sytuacja na rynkach w chwili obecnej jest taka, że jest bardzo dużo optymizmu, jest dużo przekonania, że no wobec bardzo ekspansywnej polityki banków centralnych inwestorzy w zasadzie nie mają wyjścia, muszą uciekać do ryzyka. Oprocentowania są wszędzie zerowe w najlepszym przypadku i w związku z tym ceny aktywów bardzo mocno rosną, tak jak zauważyłeś, szczególnie spółki technologiczne. No w tym roku ich ceny eksplodowały wręcz, straty z pandemii zostały już dawno odrobione z ogromnymi nawiązkami w wielu przypadkach. Amerykański Nasdaq jest na historycznych szczytach. No i w tej sytuacji inwestorzy raczej nie wyceniają różnego rodzaju potencjalnych zagrożeń, które mogłyby sprawić, że ta rzeczywistość nie będzie aż tak kolorowa.
Czyli doprecyzuj proszę. Wybory są jesienią, czyli na razie się giełdy tym nie przejmują, czy już uwzględ-, już jakieś swoje prognozy inwestorzy mają i już do, będą kontynuować tą, te swoje podejście do, do sytuacji rynkowej, jeżeli się nie zdarzy coś, coś wyjątkowego zupełnie?
Myślę, że na razie inwestorzy koncentrują się na tym, co jest tu i teraz, ten czynnik wyborów, o tym się trochę mówi, natomiast jakby on raczej na razie nie ma wielkiego wpływu na notowanie, a potencjalnie może mieć, bo, bo jednak co by nie mówić o prezydencie Trumpie, to jego prezydentura była dla rynków bardzo pomocna z dwóch powodów. Po pierwsze, przeforsował on w ciągu pierwszych dwóch lat, kiedy republikanie mieli większość, czyli kontrolowali i Biały Dom, i, i cały Kongres, przeforsował on cięcia podatkowe, które, z których skorzystały głównie firmy. To wpłynęło na wyceny, no bo wiadomo, że jeśli większa, znacznie większa część zysku netto zostaje w firmach, to no jest to korzystne po prostu dla akcjonariuszy, szczególnie że te firmy zamiast te pieniądze wydać na inwestycje, no w dużym stopniu wydały je na skupy własne cen akcji, to dodatkowo podniosło ich wyceny. Po drugie, Donald Trump, o ile jest nieobliczalny i w polityce zagranicznej często był tym, który wsadza kij w mrowisko przysłowiowo, to jednak postawił sobie indeksy giełdowe jako miernik swojej prezydentury i widać, że wszelkimi sposobami próbuje wpływać na rynek.
No ponieważ jakby teraz gra do jednej bramki z Fedem, to, no to rynek uznaje, że taki prezydent jest lepszy niż, tak, niż prezydent, który będzie realizował jakąś inną agendę. No i tutaj dochodzimy do obecnej sytuacji, gdzie w sondażach prezydent Trump bardzo mocno traci wobec kandydata demokratów Joe Bidena, który oczywiście nie musi cofnąć tych wszystkich zmian, które wprowadził Trump, ale jednak jego prawdopodobnie polityka, jego priorytety byłyby znacznie mniej sprzyjające dla Wall Street.
Była taka sytuacja przed momentem, przed kilkoma dniami, że ktoś z bliskiego otoczenia Trumpa powiedział, że koniec z wojnami handlowymi. I była reakcja natychmiastowa, a potem to było, było dementi do tej wypowiedzi i było, było gwałtowne pogorszenie. Chciałem cię właśnie zapytać o, o wojny handlowe. Czy zwycięstwo konkurenta Trumpa myślisz, że położyłoby kres wojnom handlowym, że inwestorzy mogą obstawiać już taki wariant?
Nie sądzę, żeby tutaj bardzo zmieniła się polityka U S A wobec Chin. Wręcz, wręcz może się okazać, że ona będzie twardsza. Dlaczego? Dlatego, że <clears throat> Trumpowi bardzo zależy na reelekcji. No i z rewelacji Johna Boltona, który wydał książkę, wynika, że Trump tak naprawdę rozgrywa Chiny, próbuje przynajmniej rozgrywać. To rozgrywa, to jest zdecydowanie za dużo powiedziane, ale taki, taki jest jego cel według Boltona, aby po prostu wygrać wybory, tak jak wszystko jest nakierowane na, nie powiedzmy sobie na interes strategiczny U S A, ale właśnie na wynik wyborczy. Więc może się okazać, że e, zmiana w Pałacu Prezydenckim sprawi, że z jednej strony ta polityka będzie bardziej dyplomatyczna, czyli będzie mniej Twittera, mniej um, jakichś takich tor- torped zrzucanych um, z obwieszczeniami na przykład o nowych cłach, ale ta polityka będzie bardziej konsekwentna. W U S A mamy jednak mocno, mocne przekonanie po obydwu stronach sceny politycznej, że no coś trzeba z tą sprawą zrobić, bo jeśli nie, to no po prostu Stany Zjednoczone będą tracić systematycznie wpływy na rzecz Chin. A czyli w tej kwestii um, ewentualna zmiana w Pałacu Prezydenckim może wcale nie poprawić sytuacji z punktu widzenia rynków, no a właśnie dojdą te inne tematy, jak kwestie podatkowe. Stany Zjednoczone notują, zanotują w tym roku największy deficyt od drugiej wojny światowej. No i na razie nikt się tym specjalnie nie przejmuje, bo Fed skupuje te obligacje, ale ktoś jednak będzie musiał w jakimś stopniu za to zapłacić, ponieważ opozycja chce, aby większymi beneficjentami budżetu no, byli ubożsi, no to, no to jakby gdzieś tych pieniędzy trzeba będzie szukać. No i jest, no i oczywiście korporacje szczególnie te największe technologiczne, są potencjalnym celem. Po drugie, no wśród opozycji też jest wiele takich pomysłów, aby czy to uregulować bardziej spółki technologiczne, czy też wpływać bardziej na politykę cenową, już tutaj nie, niekoniecznie spółek technologicznych, albo na przykład farmaceutycznych. Więc jest wiele um, płaszczyzn, na których ta zmiana polityki może być dla rynków niekorzystna, no a jakby patrząc obecnie na sondaże, wydaje się, że ona jest całkiem prawdopodobna.
Nie eksponowałeś w ogóle tematu pandemii. Czy to powinienem odbierać tak, że dla inwestorów to już temat, który jest tam gdzieś daleko już w tle i nie przejmują się takimi sygnałami napływającymi z rynku, jaki jest rzeczywisty stan epidemiologiczny?
No tutaj oczywiście poruszyłeś bardzo istotny temat, ponieważ w ostatnich dniach odnotowaliśmy rekordy, rekordowe ilości dziennych stwierdzonych przypadków koronawirusa. I o ile w dużym stopniu jest to kwestia rynków rozwijających się, to w Stanach Zjednoczonych sytuacja też się pogarsza na nowo. Mieliśmy wzrost dziennych przypadków powyżej trzydziestu sześciu tysięcy po raz pierwszy od pierwszego maja. No i tak, no i jakby rynki, tak jak powiedziałem na początku, na rynkach zapanowało takie przeświadczenie, że trzeba być w akcjach, bo jakby nie ma innej alternatywy i to trochę sprawia, że wszelkie złe informacje są szybko ignorowane. Z drugiej, i dodatkowo politycy no nie, nie bez powodu mówią też o tym, że nie można już drugi raz zamknąć gospodarki, bo po prostu tego się, no jakby ona się już może z tego nie podnieść. Więc jakby to też trochę usypia czujność, ale jeśli sytuacja się będzie dalej pogarszać, no to trzeba będzie na to odpowiadać. Na pewno już nie takimi masowymi ograniczeniami, ale jednak no będzie to komplikować ożywienie gospodarcze, więc ja bym tej kwestii z pewnością nie ignorował.
To nałóżmy na to, o czym mówiłeś jeszcze, twoją ocenę sytuacji na rynkach walutowych. Bo czyli co, jakie są twoje prognozy dotyczące dolara w tym całym kontekście wyborów prezydenckich, optymizmu inwestorów?
Znaczy jakby moje, moje oczekiwania co do dolara są niezmienne, on jest cały czas przewartościowany i na dłuższą metę spodziewam się, że złoty będzie mocniejszy wobec dolara, ale właśnie to, że rynek teraz jest w takim stanie, gdzie trochę ignoruje pewne zagrożenia, no to może sprawić, że to nie będzie taka droga prosta, tylko będą okresy umacniania się dolara, kiedy ten sentyment będzie Jeśli on by się pogorszył w kolejnych tygodniach, to dolar, który w zasadzie oddał całe to umocnienie z pandemii, może się przejściowo umocnić nawet, nawet powyżej czterech złotych, więc jakby warto być tego świadomym. Nie sądzę, żebyśmy wrócili do tych poziomów z marca, gdzie mieliśmy nawet powyżej czterech złotych trzydziestu groszy, ale, ale jakby takie umocnienie dolara, które, umocnienie złotego wobec dolara, które obserwowaliśmy w ostatnich tygodni, ono nie będzie takie liniowe, bo będą okresy korekt na tej parze walutowej.
O tym, czy rynki kapitałowe wyceniły już ryzyko wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Przemku, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, Zbyszku, dziękuję Państwu.